Zapraszam do naszego cotygodniowego przeglądu ogłoszeń o pracę. Nazywam się Ania Zadrożna i będę mówić o najlepszych ofertach z Europy. Nasz cykl nazywamy ukrytym rynkiem pracy, ponieważ prezentowane ogłoszenia są publikowane często w nieoczywistych lokalizacjach, czy jakiś inny szczegół decyduje, że nie są one łatwe do odnalezienia na LinkedInie. Są to ogłoszenia skierowane do managerów i executives, publikowane są one w języku angielskim i znajdziecie je w grupie Hidden Job Market for Experienced Managers in Europe. Później opowiem więcej o grupie, więc zostańcie ze mną do końca, tak żeby poznać wszystkie szczegóły. Zanim przejdę do omówienia dwóch wybranych dzisiaj przeze mnie ogłoszeń, chciałabym zaznaczyć, że Anioły Kariery nie otrzymują z tytułu prezentowanych wyżej wymienionych ogłoszeń żadnej gratyfikacji. Jest to inicjatywa naszej społeczności, aby ułatwić znalezienie pracy tym, którzy faktycznie szukają tych wyzwań. Dzisiejsza, pierwsza z ofert, które chciałam Wam zaprezentować, to jest firma Avon i stanowisko Head of Data Governance. Firma mieści się w Warszawie, tam też jest miejsce pracy, natomiast w ogłoszeniu jasno jest napisane, że są otwarci na inne lokalizacje. Tak naprawdę osoba będzie zarządzać danymi jako zasób w organizacji, będzie zarządzać ludźmi i procesami, będzie budować tak naprawdę takie podejście strategiczne, jeśli chodzi do zarządzania danymi. Będzie sfokusowana na poprawie właśnie jakości danych i ochronie danych wrażliwych w organizacji. No i też będzie odpowiedzialna za integrację zarówno właśnie danych w kontekście projektów i, i różnych funkcji biznesowych w organizacji. To, czego wymagają też od tej osoby, to tak naprawdę dziesięć lat doświadczeń właśnie na, w zarządzaniu danymi, analiz, analizami i też pięcioletnie doświadczenie w zarządzaniu ludźmi, jak i oczywiście też umiejętność posiadania wpływu i takie, taki leadership w organizacji. To, jakich umiejętności poszukują, to tak jak wspomniałam, umiejętności przekonywania, umiejętności budowania długotrwałych takich relacji ze stakeholderami w organizacji, bycie team playerem, szczególnie w organizacji, która ma różnorodną, różnorodne kultury, kultury organizacyjne i różnorodną taką świadomość w, w organizacji, jak i też umiejętność pracy zarówno z osobami technicznymi, jak i nietechnicznymi. Po naciśnięciu aplikuj przenosi nas na stronę firmy, gdzie zaznaczyłam tutaj, że firma korzysta z A T S-ów, więc zachęcam osoby, które chcą aplikować na to stanowisko, aby przygotowały to C V pod A T S. Jeśli podoba Ci się nasz content i chcesz być na bieżąco z ukrytym rynkiem pracy oraz wieloma innymi tematami związanymi z karierą, polub ten film, subskrybuj nasz kanał na YouTube, kliknij dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach.
Przypomnienie dla nowych członków naszego kanału, publikowane przez nas ogłoszenia nie mają więcej niż sześć dni, więc jeśli niedawno dołączyłeś i zasubskrybowałeś, sprawdź również filmy z poprzednich dwóch tygodni, kliknij w linki powyżej. Druga oferta, którą chciałam Wam dzisiaj przedstawić, to jest firma Luxoft, DevOps Architect Azure. Firma się mieści i to stanowisko na Ukrainie, natomiast praca jest remote. To, czego poszukują, to tak naprawdę umiejętności stricte technicznych, są wymienione certyfikaty czy, czy wiedza, którą osoba powinna się posługiwać. Będzie osoba zarządzała i architekturą, i wdrożeniami, i, i właśnie środowiskiem Azure, szczególnie jeśli chodzi o clouda. Będzie odpowiedzialna również, czy powinna posiadać wiedzę z zakresu bezpieczeństwa, jeśli chodzi o cloud and, i aplikacje, jak i też monitorowanie czy aplikacji, czy infrastruktury. Szereg takich umiejętności technicznych, które powinna posiadać. dziesięć lat doświadczenia właśnie na stanowisku DevOpsa, w tym pięć lat, jeśli chodzi o Azure Cloud. No i jakby doskonała znajomość przeróżnych narzędzi, które są też również tutaj wymienione w tym ogłoszeniu. Umiejętności są podzielone na must have, no i właśnie nice to have, gdzie też jest szereg technicznych narzędzi i wiedzy, którą ta osoba powinna posiadać. Po naciśnięciu aplikuj od razu powiem, że przenosi nas do krótkiego bardzo formularza, wypełniamy jej nazwisko, mail, załączamy C V i, i już aplikujemy. Tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli chcecie aplikować na poprzednie stanowisko, gdzie są A T S-y, jeśli chodzi o Avon, zapraszam na naszego bloga, gdzie krok po kroku przedstawimy Wam informacje i, i taki guide, jak to C V napisać, żeby było ono skuteczne i trafiło do, do osób, do których chcemy trafić, żeby, żebyśmy nas zaprosili na rozmowę kwalifikacyjną. Więcej informacji o grupie znajdziecie właśnie pod tym linkiem w Hidden Job Market for Experienced Managers in Europe na LinkedInie. W tym tygodniu mamy pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem ogłoszeń, natomiast pod tym linkiem znajdziecie ich więcej. Zapraszam również osoby menadżerów do bezpłatnej konsultacji kariery, jak i też bezpłatnego raportu C V. Na przykład jeżeli chcecie zobaczyć raport dotyczący, jak Wam się udało stworzyć C V pod A T S i chcecie uzyskać feedback, to zapraszam do skorzystania właśnie z bezpłatnego raportu C V. Jeśli masz jakieś pytania, skontaktuj się z nami, chętnie na nie odpowiemy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. A teraz masz dwie opcje. Kliknij filmik z ogłoszeniami ukryty rynku pracy z poprzedniego tygodnia lub playlistę z kursem Szukanie Pracy. Pamiętaj też, aby nas zasubskrybować. Dziękuję.